Zamknij mordę. Dzień dobry Państwu, e, szanowni Państwo, Maciek Adamczyk i Tomasz Skrzypek.
Tomek Skrzypek.
Tomek i Maciej Adamczyk.
Tomasz, dzisiaj Tomasz.
Przegląd rzeczy, kolejny odcinek.
Ja mogę nawet powiedzieć, który.
No który?
siedemnasty będzie. Powiem ci, że w sumie to jestem z nas trochę dumny nawet. Bo nie sądziłem, że dojdziemy do siedemnastego odcinka. Myślałem, że padniemy dużo wcześniej.
Ale padliśmy i powstaliśmy.
No to takie tam, wiesz, do wakacje, coś tam.
Tryb. Trypem to był.
Tak. Ale w miarę regularnie się tu pojawiamy. Przybywa nam gadżetów na stole. To też jest y, o, o, oznaka tego, że, że ma się dobrze podcast.
Tak.
Jeżeli mają państwo coś, co by chcieli nam oddać, żeby tutaj stało, to można nam to wysłać.
Można wysłać, ale gdzie?
Na adres jakiś.
Na paczkomat cztery dwa zero sześć dziewięć sześć dziewięć. Ja dzisiaj tak wypiłem jedną kawę. Później wypiłem drugą kawę, flat white'a. Tu mam trzecią kawę i to jest czwarta kawa.
A dlaczego?
Zjadłem...
Co się stało, że flat white'a wypiłeś? Chory jesteś?
Za darmo był.
A, okej.
Bo kupowałem paczkę do studia i za darmo był po prostu. E, I mam, czyli cztery kawy mam na osi i kanapkę taką małą za dwadzieścia pięć złotych z humusem.
To są jajca, ile te kanapki kosztują?
To nawet tam nie ma jajec.
A ona dobra chociaż była?
Akurat bardzo. <laughs> Ale nie, bo tam jakiś szpinak był jakiś taki świeży.
No to dobrze, chociaż to... To oni tam na miejscu robią.
Nie wiem właśnie. Albo w Tel Awiwie, nie? Bo to humus. Ale humus bardzo dobry. Naprawdę kremowy, fajny. Nie wart dwudziestu pięciu złotych, bo nic tyle nie jest warte. Nawet my, proszę Państwa.
Czy ty spisujesz swoje postanowienia? Jakieś takie? No na przykład gadaliśmy przed nagraniem, że tam chciałbyś kolejny występ w Warszawie, jakąś większą salę.
Mhm.
I to jest jakiś tam twój goal.
Mhm.
Tak? Goal?
Mhm.
To gołębie chyba wymyśliły to słowo. I czy, spisa- czy spisujesz to, czy nie spisujesz?
Albo kopiec.
A wiesz, co się okazuje?
Nie, nie, mam.
Że osoby, które spisują...
Ja jestem potrzebny w ogóle w tym pytaniu.
Tak, jesteś. Żeby miał...
Wpisujesz? Nie, a widzisz, albo yy, ten.
Powinieneś. Po prostu potrzebuję mieć ciebie, żeby się przebijać na kogoś.
Mhm.
Ludzie, którzy spisują swoje goale, są o czterdzieści dwa procent jest większa szansa, że, o, że im się to spełni. Więc prawie o połowę więcej. To jest całkiem dużo, więc może warto wziąć karteczkę, jak skończymy nagrywać, napisać sobie: Tomiczek chciałby zagrać na większej sali.
W trzeciej osobie?
Nie, Tomiczek gra na większej sali, tak? Bo to trzeba już jako...
A tak trzeba napisać? Właśnie w taki sposób?
Tak mi się wydaje.
Naprawdę?
Czy są jakieś e, astropatki z nami? To poprosimy.
Z łopatki?
Astropatki. Wydaje mi się, że trzeba spisać.
A ty piszesz?
Ja spisuję w takich momentach, ym, jak na przykład jest jakaś y, koniunkcja gwiazd.
Żeby wlotka?
Nie.
A.
Nie kumulacja, koniunkcja. Że tam gdzieś mi wyskakuje informacja, że tam tak, że się łączy tam.
Czyli iloczyn.
Na jednej linii staje coś tam, albo że się otwiera jakaś tam yy, brama lwa.
To i to. No i po co? Ale czemu spisujesz? Bo ty wierzysz w takie mambo jumbo?
Wiesz co? Nie do końca, ale z drugiej strony, jak tam mam poświęcić pięć minut i coś spisać, no to mogę to spisać.
Nie do końca, ale jak jest koniunkcja gwiazd, to spisujesz swoje goalsy.
Tak. Tak.
A myślisz, że Wojtek Gola wpisuje też poza tym, że jest biseksem?
On wpisuje też, że chciałby, żeby jego firma z warzywozem się tam rozwijała.
Tak, bo to chodzi o jakieś takie afirmacje, tak? I takie wierzenie.
Coś takiego.
Tak. Z jednej strony
Mi już tylko to pozostało chyba, więc dlatego. <laughs>
e, to to lotek i spisywanie goalsów
To to takie afirmacje w bramie lwa.
to jest, y, jest tylko to tak powoduje, że zdobędziesz hajs, tak? A z jednej strony dobra, wierzę w to, ale z kolei z drugiej strony słyszałem, że mówienie o swoich celach jest bardzo złe. Wiesz dlaczego?
No bo...
Z psychologicznego punktu widzenia.
Bo masz to jakoś już czujesz, że jakby to było zrealizowane?
Tak, bo zazwyczaj jak komuś mówisz, czyli jak, nie wiem, ty byś mi powiedział swój cel, no to wiadomo, że ja cię będę bardzo hypował, nie?
Czy...
I będę mówił, kurde, zajebiście, nie? Że mega, no super. Wiesz, też sprzedaj y, salę na pięćset, nie? To jest, załóżmy, twój cel, tak? Bardzo bym chwalił to i bardzo bym cię zagrzewał do tego, nie? Wiesz o tym.
Tak.
No i to, ta moja radość by ciebie zaspokoiła w jakiś sposób, bo miało być takie, ale przyjemnie. I już nie chciałbyś tak jakbyś spełnić tego celu, jakobyś uprzednio nie mówił o tym nigdy.
Jakobyś?
Rozumiesz?
Czy ty piszesz teksty kolęd?
Może.
Czy to jest y, taka informacja, taka legit, nie, że tam...
Prawdziwa, no. Tak, naprawdę le- legit. To nie, nie, nie. O kurwa. Nie, nie, nie wymyślam tego, naprawdę. W sensie czytałem to, nie wiem, czy to, ten psycholog jest po...
No rozumiem, no, że nie, że wymyślone, ale...
Ale to czytałem nawet w anglosaskiej literaturze.
Ale to ja też mam tak, że ja nie lubię y, mówić o rzeczach, a że na przykład mam ochotę tam, nie wiem, na, na, napiszę sobie książkę, tak? Albo że coś tam.
Nie, nie zgodzę się.
Dlaczego się nie zgodzisz?
No bo wiem, że lubisz mówić ze mną, gadasz ze mną.
Ale też, kurwa, staję, no bo z tobą gadam, no bo się, kurwa, przyjaźnimy, no więc z tobą gadam, ale to nie jest tak, że chodzimy gdzieś tam.
Co? Przy okazji wrzucę bardzo fajny mechanizm, który bardzo mi, może nie, że otworzył oczy, ale że jest bardzo ciekawy dla mnie e, i rzeczywiście widzę to zjawisko nawet wśród moich znajomych, że jest coś takiego, że jesteś z kimś długo w związku i w pewnym momencie, załóżmy się, rozstają, rozstaje ta para. I bardzo często, przynajmniej u mnie wśród znajomych, nie wiem jak u ciebie, była taka sytuacja, że ta dana osoba, czy kobieta, czy mężczyzna, czy mężczyzna, mężczyzna, czy kobieta, kobieta, e, która się rozstała, bardzo szybko wchodziła w nowy związek, który to był bardzo intensywny i na przykład bardzo szybko doszedł do małżeństwa.
Czyli, że nie wiem, byli osiem lat razem z jakimś tam obiektem X, rozstali się, obiekt Y po sześciu miesiącach są małżeństwem. Czy zaręczeni na przykład. Masz takie sytuacje?
Tak.
Bo to jest ogólnie opisane zjawisko, nie? Psychologiczne, że ogólnie uczucie miłości posiada...
Datę ważności.
Nie, że, że psychosomatyczne ma różne objawy w ciele. I jednym z tych objawów jest y, na przykład motylki w brzuchu. Ale ogólnie ból na przykład jest interpretowany przez ciało różnie.
Ból?
Tak, ból. Już zmierzam do tego, że wiesz, jak ktoś ma raka kości na przykład, czy wiesz, jakiś poważny, poważny rak.
No. Gorączka.
Tak, że, że, to samo dla mężczyzny, tak? Ale że wiesz, że odczuwasz pewien ból i to jest taki ból, który niszczy cię psychicznie też, bo wiesz, że cię boli, wiesz, że umierasz i tak dalej. Ale i nie chcę porównywać, że, że zakwasy po siłowni to jest taki sam ból jak rak kości, ale może być jakiś tam ból i ten ból z kolei twój, ty jako człowiek interpretujesz jako zajebisty, bo wiesz, że ten ból powoduje, że po prostu się włókna porozrywały i że będą większe.
Czyli motylki w brzuchu to ból?
Poczekaj, i że będziesz lepszy. Czyli bardzo ważne jest to, jak interpretujesz dan, dany bodziec, mimo że może być nawet bliźniaczy do super negatywnego bodźca, nie? I mówię, wiadomo, że ludzie z rakiem absolutnie większy ból odczuwają niż koks po siłowni, który <laughs> dojebał klatę, ale zmierzam do tego motylku w brzuchu, że często jest tak, jak się rozstajesz, że masz różne psychosomatyczne objawy, czyli że na, na przykład boli cię brzuch, źle się czujesz, wiesz, jakby fizycznie po rozstaniu.
No. Po rozstaniu. No. I dlaczego to?
Bo tak po prostu jest. To jest tak.
Okej.
Ale dlaczego teraz tłumaczy się, dlaczego szybko się wpierdalasz w kolejną rzecz? Bo jak poznajesz kogoś po prostu na imprezie, no bo kolega cię wyciągnął, dobra Maciek, nie siedź tyle w domu, weź kogoś poznaj. Spotykasz daną osobę, ona ci się podoba, gadacie chwilę, spotykacie się na randkę, to ty dalej odczuwasz ten ból fizyczny po rozstaniu, ale de, de, deinterpretujesz to, że po prostu ta nowa osoba tak bardzo ci się podoba, że aż czujesz motylki w brzuchu, aż cię skręca z miłości teraz, a nie z bólu po tamtej osobie.
Ale wektor ma inny.
I po prostu interpretacja się zmienia, a fizyczne objawy są bardzo wzmocnione przez poprzednie rozstanie.
Ciekawe.
I ja mam y, na przykład taką znajomą, nie, która wyszła z takiego mega długoletniego związku, weszła w nowy i wiesz, i od razu, wiesz, zaręczeni i że to nigdy czegoś takiego nie czuła i tak dalej, a to po prostu jest y, deinterpretacja objawów, nie?
Nieźle.
Nie ma czegoś innego niż chemiczna miłość. E, nie ma, to nie jest...
A chemiczna miłość to nie jest to, że tam się chodzą ludzie do klubów, ćpają i seks uprawiają? To chyba jest chemiczna miłość. Taki to chemseks?
No właśnie.
Tak to się nazywa?
Chemsex, no. Ja w ogóle mam e, ten... Ciekawostki. E, no.
Przechodzimy.
Biolodzy morscy badający rów mariański za pomocą zdalnie sterowanych pojazdów odkryli nieznany dotąd gatunek kałamarnicy, która komunikuje się ze stadem za pomocą złożonych, rytmicznych wzorów bioluminescencyjnych. Naukowcy zaobserwowali, że zwierzęta te potrafią generować sekwencje błysków, zmieniając ich kolor, częstotliwość i natężenie, co wydaje się być formą języka używanego do koordynacji polowań w absolutnej ciemności. Niektóre właśnie kałamarnice głębinowe potrafią idealnie dopasować swoją bioluminescencję do szczątkowego światła przenikającego z powierzchni, tak zwana kontriluminacja, dzięki czemu stają się całkowicie niewidoczne dla drapieżników czyhających poniżej
Jeszcze poniżej?
niż rów mariański.
Jestem zawsze tak zafascynowany wszelkimi informacjami o rzeczach, które gdzieś znajdują się głęboko pod wodą, bo stary, ja nawet jak gra, znasz taką grę Hungry Shark?
No tak. No tak, pokazywałeś.
Znasz? No to stary, ja, ja nawet jak tam.
I widziałem, jak błagali cię chłopaki, żeby zagrać.
Tak, więc ja nawet tam jak spływam na te głębiny i tam pojawiają się jakieś takie nowe, nowe ryby, to ja już tym się stary jaram, a wiem, że to nie istnieje.
A ty dobry jesteś w tę grę?
Ja już skasowałem ją dawno, bo spędzałem za dużo czasu.
A na rolkach spędzasz czas?
Staram się jak najmniej.
Ile mniej więcej dziennie?
Nie wiem, mogę sprawdzić, jeżeli chcesz. A ty sprawdzisz swoje i powiemy?
Nie, ja, ja mam, ja mili, stary, na sto procent mam sześć razy więcej niż ty. Na sto procent.
To nie sprawdzamy, rozumiem.
Hardcore. Ja jestem, o Jezu, źle bardzo. Bardzo.
Ja mam taki telefon.
Hard.
Pokazywałem ci kiedyś Jones Phone'a?
Że dumb phone?
Taki dumbphone?
Nie wiedziałem.
Stary, jest to super telefon. Masz przyciski, masz wyświetlacz jak w pagerze na górze tylko. Zero w ogóle pamięci. Z tyłu masz, jak odwrócisz telefon, to masz klapkę taką plastikową i tam masz taki mały skorowic.
A to działa dalej?
Telefon ten? No pewnie. I masz, stary, zamiast tego, zamiast rysika, masz mały długopisik, żeby sobie móc zapisać numery telefonów. W ogóle, stary, to jakiś, to mój kumpel kiedyś mi przywiózł z jakichś targów y, telefonicznych gdzieś w Barcelonie i to jest jakaś holenderska, nie wiem, czy jest, czy była holenderska firma. Jestem święcie przekonany, że oni, stary, tam grzyby jedli y, na potęgę. Posypywali se tą łysiczką lancetowatą, czy tam innymi jakimiś Meksykańcami pizzę, bo masz tak, ten z tyłu taki mały zeszycik, masz tam, wiesz, A B C D T, żeby sobie pozapisywać.
Mhm.
Dalej masz cztery czy pięć takich przygotowanych krzyżyków, jak do kratka i krzyżyk, i to jest podpisane jako Games i na końcu masz taką karteczkę, na której jest perforacja na końcu, w sensie nie, że zrobiona.
Prawdziwa kartka.
Tak, prawdziwa kartka. W tym notesiku małem na tyle telefonu i mała taka karteczka z takimi, wiesz, kreseczkami i na górze jest napisane S M S. Jakbyś chciał <laughs> zrobić, to musisz napisać, wyrwać stamtąd i komuś rzucić. I to jest S M S.
Mm.
Trzyma to trzy tygodnie, ta bateria.
Ale prawdziwy telefon.
Prawdziwy telefon. Trzyma to trzy tygodnie. Na górze na ekranie jest taki malutki napis w pionie Jones. I jak ci znika S i potem znika apostrof, to to jest wskaźnik tego, ile masz baterii. I jak zostaje ci mało baterii, to jest napisane J-Lo.
To jest to doskonała rzecz.
Fajne, ale nie używasz.
Stary, nie używam, ale powiem ci, że wczoraj już przed zaśnięciem zastanawiałem się, czy nie zrobić jakoś tak, że nie kupić sobie jakiejś drugiej karty z tym samym numerem i po prostu nie przekładać jej tam i nie włączać, wiesz, tego telefonu na godzinę rano i godzinę wieczorem.
Mm. Mhm.
Maile i inne rzeczy mogę robić na telefonie, bo mam wrażenie, że tracę absurdalnie dużo czasu oglądając, jak ktoś myje komuś samochód albo jak odnawia starodawną krajalnicę do chleba.
Mm. Mm.
Jest to fascynujące.
Czaję to. Przykra rzecz. Sztuczna inteligencja wygrywa prestiżowy konkurs kompozytorski. W historycznym werdykcie Międzynarodowy Konkurs Muzyki Klasycznej w Genewie przyznał główną nagrodę w kategorii kompozycji algorytmowi A I o nazwie Aethel. Stworzony przez niego utwór na kwartet smyczkowy został oceniony przez jury na ślepo, bez informacji o autorze, to jest wytłumaczenie, co znaczy na ślepo, i uznany za dzieło o największej głębi emocjonalnej i innowacyjności strukturalnej. Wydarzenie to wywołało globalną debatę na temat natury kreatywności i przyszłości sztuki. Moim zdaniem mega ciekawe, stary. Bo na, właśnie zajebiście, że to było na ślepo, nie? Wiesz. Bo tak to wiadomo, żeby go nie wybrali, nie? Pierwszy utwór muzyczny skomponowany przez komputer Illa, Illiac Suite powstał już w pięćdziesiątym siódmym roku. Jesteś tam, Bocie?
Tak, słucham cię.
Ale dopiero teraz A I jest w stanie tworzyć muzykę o złożoności i ładunku emocjonalnym, które mogą konkurować z ludzkimi dziełami. Kurde, mega chętnie bym to posłuchał. Wiesz, że krakersy powodują próchnicę szybciej niż cukierki?
Co ty dajesz? Dlaczego?
<laughs> O, to ci rozjebało.
No mnie rozjebało, bo ja lubię krakersy. A wiesz, jakie są dobre?
Um,
Takie krakersy jeszcze w czekoladzie? Takie precelki?
dzieje się tak dlatego, że kwas, a nie cukier jest główną przyczyną próchnicy zębów.
To w krakersach jest kwas jakiś?
Stary, to jest tyle kwasu.
Kwas krakersowy?
Krakersowy kwas.
Pamiętaj, chemiku młody, wlewaj zawsze kwas do wody.
Kwas krakersowy. <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich wasabi sprzedawanych w Stanach Zjednoczonych to jest po prostu barwiony chrzan.
Jest podrobione. Wiesz, jaki stary korzeń wasabi jest ten, drogi? Kiedyś byłem w sushi, w sushi jakimś takim
O. Not real.
Poznaniu, w Poznaniu i kumpel mi właśnie, właściciel tego sushi, dał spróbować takie, stary, jest tak mocne, tak wali od razu.
Not real sushi. No. Ale mocno, ale tak czuć różnicę?
Czuć, czuć różnicę, no. Bo to są mieszanki chrzanu z wasabi albo barwione.
Ale czy, czy warto?
Słuchaj, no jeżeli masz okazję i...
pięć tysięcy kilo?
Ale nie potrzebujesz kilo wasabi, kurwa, tylko tam...
Pojebało. A ty nie wiesz, ile ja jem.
Wasabi? Nie, nie dużo podejrzewam.
Bardzo dużo.
Naprawdę? Do czego?
No takiego nigirasa jak mam, to walę tak z tyłu.
W osiemnastym wieku w Europie pomidor był nazywany trującym jabłkiem, ponieważ arystokraci często chorowali i umierali po ich zjedzeniu.
Pomidorów?
Tak, i uważano pomidory za trujące, tak naprawdę owoce to są, nie? Ale no warzywa, tak? I stary, dlaczego? Bo naprawdę umierali po jedzeniu pomidorów.
Bo jedli zielone.
Nie, jedli czerwone.
To dlatego, że... Nie wiem.
Nie ma szans, żebyś zgadł.
Nie ma, nie ma, nie ma szans.
Słuchajcie państwo, szanowni tego. Zgodnie z historyczną książką kucharską Heirloom Flavor,
Heirloom Flavor? To jest pra, pra, pradziadek Flavor Flav?
wczorajsze, tak, yy, Flavor Flav, wczorajsze najlepsze degustacje warzyw, owoców i ziół dla współczesnego kucharza. Tak się nazywa ta książka. Wysoka kwasowość pomidorów powodowała wyciekanie z zastawy stołowej cyny i powodowała zatrucia ołowiem.
What?
I arystokraci padali like a fly.
Po pomidorkach.
Stany Zjednoczone i Gabon, to ty lubisz akurat, nie?
Co?
Gabony.
Gabony lubię.
To jedyne dwa państwa na świecie umożliwiające prowadzenie, prowadzenie eksperymentów na szympansach.
To niedobrze.
Nie. No dobra, to jeszcze raz. Dzień czy noc dla pandy to nie ma znaczenia. Te zwierzęta śpią, kiedy chcą.
A wiesz, co robią hipopotamy, żeby zdobyć jakby względy? Srają przy paniach.
I to tak robią?
Tak robią i rozrzucają, bo po prostu y, widzą, jak chłop koło niej sra, no to ona, uwaga, to jest strong, healthy male, tak?
Mhm.
Więc ona jest w stanie, jeżeli srasz przy paniach, no to musisz być kozak, tak? Bo normalnie leszcze tego nie robią. A poza tym one przy zapachu czują, czy to jest zdrowy samiec.
A dlaczego leszcze tego nie robią? A, okej. Ale to serio chodzi o wstyd, że leszcze by tego nie zrobiły? Czy chodzi po prostu o zapach kału? Nie wiesz?
Nie, no chodzi o żarcik, że zesrałbyś się przy, przy kobie, podcho- pod, ten, podoba ci się jakaś kobieta, podchodzi do niej, srasz i rozrzucasz to wokół? No byś nie zrobił.
Nie lubię, ja czuję się bardzo...
A hipopotamon stary wchodzi, on mi wszystko jedno. Jestem takim kozakiem, że pana to prrr, że to tak jeszcze pryska.
Ale te zapachy, no to wiesz, ogólnie, nie? U zwierząt, nie? Z tym kałem, że tak się dobierają pod kątem tych zapachów.
Hipopotamy są w ogóle bardzo niebezpieczne.
Tak, zabijają bardzo dużo. Nie najwięcej, bo chyba najwięcej komar, ale bardzo dużo, no.
Ile według ciebie potrzebuje y, przytulasów człowiek, żeby, y, żeby ten, nie czuć się samotnym, nie mieć depresji?
Ja zero.
A normalny człowiek?
Że dziennie? Dziesięć.
Cztery.
Tylko?
No? Chcesz jeden się przytulić raz teraz?
No.
Za rękę mnie złapać.
Nie, ale miałem w ogóle taką akcję, kiedy się... A bardzo...
A do Cruelli chcesz się przytulić?
Nie, dzięki. Że się zjarałem, a bardzo rzadko ogólnie jaram. Bardzo, bardzo, bardzo rzadko.
To prawda.
No i mam taki łeb, że miałem schizy total z dupy, nie? Bo po prostu mam pewnie nie, nie poprzerabiane rzeczy w głowie, ale Aneta mnie nazwała psycholem po, po tej akcji, co odwaliłem. No bo miałem schizę, wiesz, tętno mi wywaliło, wiesz, sto sześćdziesiąt, coś tam, tak po prostu, nie? Leżąc.
To dla mnie jest zone two, jak biegnę.
Tak, dla ciebie to jest zone two. E, tak, ale tak, wiesz, ja nie, w ogóle nic nie robiąc, nie?
Walka o życie.
Więc to było bardzo dziwne i wiesz, czułem niepokój i tak dalej. I zapytałem Anety, czy byśmy się przytulili, nie? I tak stojąc po prostu się przytuliliśmy. I ja jej później powiedziałem, dlaczego to zrobiłem, bo wiedziałem, bo czytałem o tym, że przytulanie wy, wydziela oksytocynę. Że ja chciałem sobie po prostu zbić kortyzol i tak dalej. Wiesz, i że ona ma to Tomek, wiesz, że, wiesz, że takie myślenie w ogóle jest no psychopatyczne, nie? Że tylko po to.
Trochę psychol jesteś, ale to...
Nieprawda.
to trochę jesteś. Szwecja jako pierwszy kraj na świecie, yy, a właściwie lekarze szwedzcy, mogą przepisywać
Mhm. Kichnięcia. Chcesz powiedzieć kichnięcie?
podróż yy, na receptę.
Ale kto, kto to opłaca?
Że, że
Jakby ich N F Z?
nie mam zielonego pojęcia.
Ale okej, że, że zaleceniach.
Ale to już i tak jest nieźle, że, że zalecenia, że wiesz, że dostajesz receptę na podróż i nie, nie to, że masz w pracy, nie masz wolnego, tylko przychodzisz, kładziesz receptę i mówisz, że jadę na ten.
Mm.
Kto za to płaci?
Na, ku, na kurwy.
Bardzo to ciekawe.
Jadę na kurwy do Polski, narka. Szanowni Państwo, gdyby cały lód z powierzchni Europy stopił się, powstały ocean miałby głębokość około stu kilometrów.
Co?
To ponad dwukrotnie więcej niż wody we wszystkich oceanach na Ziemi. Co?
A może chodzi o ten...
Może ten lód na takich, wiesz, na górach.
No nie, no gdzie?
Mont Blanc, Rysy,
No ale to ile? Górka Szczęśliwicka.
Giewont.
Giewą?
Nie, no nie wiem, czy to jest sprawdzone, <laughs> proszę Państwa. No, ale...
Wydaje mi się, że to jest informacja, którą pisała Panda.
Proszę Państwa, z taką informacją, nie za bardzo zweryfikowaną,
No ale poczekaj, no bo Europa nie ma aż tyle, no jest tam może trochę gdzieś tam, nie wiem, Szwecja, Finlandia.
a skąd wiesz, może to jest.
No ale gdzie, gdzie kurwa mamy tyle lodu?
Zresztą sto kilometrów, ale jakiej szerokości, kurwa, nie?
Centymetr.
No właśnie. I, i wiesz,
Skąd to w ogóle masz informację?
czata. A to nie wolno, tak?
To chyba go nie można, tylko chyba nie zweryfikował ten czat czegoś, no bo to jest...
Ja to sprawdzę może na przyszły ten, dobra?
Ja nie słyszałem w ogóle nigdy o liczbie trzystu. Słyszałem, że jak się stopi cały ten, to się podniesie o parę metrów, zaleje Holandię.